W Troom City jest dużo przestępstw. Ktoś włamał się do tego jubilera. Oficerowie Mija i Michał są na miejscu zbrodni, co oznacza, że przestępcy niedługo zostaną złapani. Jest tu wskazówka, odcisk szminki. Odcisk zaprowadził śledczych do Kamili.
What? No, it's not me.
Wsadzili ją za kratki, jako główną podejrzaną.
For what?
A Julia, szefowa brygady, właśnie wprowadziła nową zasadę.
No makeup, no more.
Żadnych kosmetyków na terenie więzienia. Akurat tak się składa, że dzięki pomyłce oficer Mi, Kamila wylądowała w więzieniu.
Take that. Nice.
Robienie więziennych fotek jest teraz o wiele trudniejsze.
Yeah. Try again. Let's try again.
Na przykład Kamili nie podoba się, jak wychodzi na zdjęciach.
Huh? Go. Next.
Okay.
Nie przywykła do oglądania siebie bez makijażu. Więc więźniarki muszą wykazać się kreatywnością. Niektóre chowają palety pod identyfikatorem, żeby wyglądały dobrze na swoich zdjęciach. Weź paletę cieni, przymocuj papier piankowy na górze. Dodaj litery, żeby wyglądało jak deska. Czas na obiad. Ale to nie tylko przerwa na jedzenie, to też chwila na odpoczynek od pracy. Oficer Mija je strasznie tłustą kanapkę. Może olej posłuży jej jako rozświetlacz? Zadziała. W sekundy. Szczególnie jeśli chcesz zrobić sobie selfie. Ale zamiast obserwatorów masz tu jakichś wkurzających fanów. Julia nie znosi much. Nawet bardziej od złoczyńców. Więc zaczyna z nimi walczyć. Przed prawem nie uciekniesz. Ani przede mną. Oficer Mija dostaje rykoszetem.
What?
Następnym razem obejdzie się bez rozświetlacza.
What are you doing? Sorry.
Pilnowanie więźniów nie zawsze jest ciekawe. Zazwyczaj to nudne.
What's that?
Ale co zrobisz? Kontrola nad więźniami, pilnowanie, żeby nie łamali zasad i nie używali makijażu, to poważna sprawa.
What are you doing? Okay.
Kamila znów jest podejrzana. Robi coś wbrew zasadom? Julia znów przyszła na inspekcję.
What? That's... What's this?
Dobry pomysł, bo w jej celi była książka o tym, jak robić brwi.
Huh? Oh.
Kamila będzie musiała zmyć cały makijaż. Ten zakaz malowania się to żenada.
No makeup.
Nawet oficer Mia tak uważa. Nie chce być bez makijażu, więc schowała maskarę w swojej pałce.
Huh? Uh-huh.
Weź tekturową tubkę, przytnij ją, sklej dwie części ze sobą, dodaj rączkę. Weź tusz do rzęs. Włóż go do środka i przyklej go gorącym klejem. Przy krawędzi szczoteczki. Przyklej resztę. Weź piankolinę i rozłóż ją na długości. Wytnij linię, gdzie tusz będzie się otwierał. Gotowe! Świetny pomysł, ale kiedy Kamila to widzi, strasznie wkurza ją zachowanie strażniczki.
What?
Jak ma przestrzegać zasad, jeśli nawet policja ich nie przestrzega?
It's not for me, doesn't matter. That's for me.
Teraz strażniczka nie patrzy, więc Kamila chwyta swoją pałkę.
Where is the key?
Da oficer Mii nauczkę. Za tą niegrzeczność. Namalowała sobie limo pod okiem, a potem zaczęła bić na alarm. Julia przyszła zobaczyć, co się dzieje, bo torturowanie więźniów jest wbrew zasadom.
She did it. She did it. It's not me. No, it's not me.
Mia musi oddać swój tusz pałkę.
Mm-hmm. Quickly.
Kamila dała jej nauczkę. Wracamy do śledztwa. Oficer Mia próbuje udowodnić winę Kamili.
What is this? That's not me.
I udowodni, że ten odcisk szminki należy do Kamili.
Perfect. Mm-hmm. Okay.
Nawet jeśli to oznacza testowanie wszystkich odcieni. Oficer Mia ma ich całe pudełko.
This one.
Różnych odcieni. To przesłuchanie to teraz zabawa.
Wow, my God. This one is amazing. Take it. <gasps> Oh, yes.
Oficer Mia się spóźnia. Nie powinna była planować tego spotkania na środek dnia. Może jeśli wcześniej wyjdzie, nikt nie zauważy.
Time to go.
Warto spróbować. Ale niestety, kierowniczka więzienia ją zobaczyła.
Sorry. This is working hours.
Ma teraz kłopoty.
Okay.
Mia będzie musiała zostać przez cały dzień, ale żeby zaoszczędzić czas, zacznij się malować. Weź okrągłą paletę cieni do powiek. Przyklej tarczę zegara. Posmaruj ją żywicą epoksy i utwardź to pod lampą UV. Przyklej pasek od zegarka po każdej stronie. Gotowe! Wszystko byłoby super, gdyby Julia tu nie weszła, żeby sprawdzić, co robi jej pracownica i przypomina jej o zakazie.
Oh.
Teraz Mia musi zgubić zegarek.
Take it.
Ale ma tylko klepsydrę.
Mm-hmm. Okay.
Ta ostatnia godzina pracy Kamila ma nową współlokatorkę. Tego się nie spodziewała.
Mm-hmm.
W jej celi jest jakiś dziwak. I ma więcej polotu niż się wydaje. Skąd wziął się ten cały brokat? Kamila tęskni za kosmetykami.
Wow.
I się zagalopowała.
You're beautiful. You're my life.
Zapomniała o czystości. To zwróciło uwagę oficera.
What are you doing?
Zaczyna się inspekcja, prawda?
Help me. Hurry up, hurry up. Where is it? Let's go.
Przed Julią nic się nie ukryje. Nieważne, jak bardzo się starasz. Wszyscy macie kłopoty. Obiecuję wam. Jak oficer Mija może tego nie widzieć? Te wszystkie schowane kosmetyki?
What's this? I told you many times.
To eleganckie rzeczy. Już wiemy, co to za gość. To dealer na czarnym rynku. Dylan Kowalski. To niebezpieczny przestępca.
Hey, come on.
Wymaga bardziej srogiej kary.
Oh. Yes.
Kamila ma sekret. A oficer Mija dobrze o tym wie. Za tym plakatem jest sekretna przegródka, w której Kamila trzyma kosmetyki. Nic jej nie powstrzyma, jeśli zacznie.
Mm.
Oprócz oficer Mii.
Give me. Mm-hmm.
Dlaczego Kamila używa tych rzeczy, skoro może użyć prawdziwych kosmetyków?
What is this?
Ale musisz zapłacić, Kamila.
Hands. Stop.
Musisz zapłacić.
Money.
Obiad. Znów owsianka. Kamila ma dość tej owsianki. Zrobiłaby wszystko dla prawdziwego pączka. Tak jak oficer Mija. Są takie miękkie, słodkie i pyszne.
Mm.
Oficer Mija zjadła je tak szybko, że zepsuła swój makijaż.
Mm.
Ale na szczęście został jej jeszcze jeden, niezwykły pączek. Zrób pączka z folii aluminiowej. Rozwałkuj trochę glinki rzeźbiarskiej i oklej nią pączka. Wypiecz go. Powstaną dwie połowy pączka. Posmaruj je żywicą epoksji i utwardź pod lampą. Gotowe! Możesz go teraz użyć.
Mm.
Schowanie pudru w kompakcie w pączku to świetny pomysł.
Mm. Okay, nice.
Dla policji.
Bye.
Kamila może to wykorzystać, ale na razie może tylko zrobić sobie owsianą maseczkę.
Czy Kamila ma zwidy? Czy niektóre są zrobione z lakieru do paznokci? Musi to wykorzystać. I może zrobić sobie paznokcie, używając pomadki. Nic jej nie powstrzyma. Przynajmniej kiedy śpi. Ale oficer Mia delikatnie przywraca Kamilę do rzeczywistości. Żadnego makijażu. Wybacz. Julia dziś świętuje. Jej więzienie właśnie wygrało tytuł więzienia roku. Musimy zrobić fotkę. Ale niestety, Julia zdała sobie sprawę, że nie ma na sobie makijażu. Ale dziewczyny obok niej tak. Więc robi sobie makijaż. Tu i teraz. Ale oficer Mia właśnie przypomniała jej o zakazie, który sama wprowadziła. Podobał Ci się nasz nowy filmik? Która część podobała Ci się najbardziej? Daj nam znać w komentarzach.